Jesień zbliża się dużymi krokami i chyba nikt nie ma tu żadnych wątpliwości. Przełom lata i jesieni to moim zdaniem jeden z najlepszych okresów na rzeczne drapieżniki. Ten film chciałbym poświęcić warszawskim boleniom, które ostatnio udało mi się przechytrzyć.
Cześć wszystkim na moim kanale. Jeżeli ktoś z Was śledzi mój Instagram, to najpewniej już wie, że niedawno otrzymałem od Dragona piękną wędkę z serii H M. Jest to kij H M sześćdziesiąt dwa X o długości dwa siedemdziesiąt pięć do trzydziestu gramów wyrzutu. Jest to wędka, której jeszcze nie ma w ofercie Dragona. Co więcej, otrzymałem egzemplarz zero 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 jeden. Także jestem niezwykle szczęśliwy. No i postanowiłem wybrać się znów na warszawską Wisłę, tak żeby sprawdzić ten kij, no, w takich typowo rzecznych, brzegowych warunkach. A co z tego wyjdzie? No to jak zwykle, no zobaczycie w moim filmie, no i tyle. Zapraszam serdecznie.
Schyłek lata to preludium do najlepszych brań i najładniejszych rybnych okazów.
Jak wiążę fluorokarbon do plecionki, to robię to za pomocą takiego najprostszego węzła. Przekładam plecionkę przez oczko dwa albo trzy razy, zwilżam i zaciągam. No, niekoniecznie to musi być duży supełek. O, w tym momencie spokojnie plecionka razem z fluorokarbonem przejdzie nam przez przelotki. Gdyby był krętlik, przelotka mogłaby się uszkodzić, a tak nie ma najmniejszego problemu.
I teraz hop. I
Ogólnie mam świadomość, że nie jestem zbyt dobry w objaśnianiu sposobów robienia węzłów.
przez agrafkę.
Miałem już nawet kilka podejść do nauki wiązania sznurówek z moją córką i póki co nie udało mi się jej tego nauczyć.
I mamy coś takiego. Taki węzeł spokojnie przejdzie nam przez szczytową przelotkę, gdyby cokolwiek.
Tak czy inaczej, węzeł ma być mocny i prosty. I tyle. Tak samo jak dobry węzeł, na Wiśle przydaje się umiejętność odstrzeliwania zaczepionych przynęt. A tę umiejętność opanowałem prawie do perfekcji. Daję słowo, że poświęcę jej jakiś z moich kolejnych filmów.
Siedzi. Jest! <laughs> A! Pięknie. Jaki boleń. Boleń spod mostu Poniatowskiego na najnowszego H M sześćdziesiąt dwa X zero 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 jeden. Super. Jak zwykle, jak zwykle, kurde. H M Dragona to wędki, które zawsze były dobre, a wręcz nawet świetne. Co do tego to chyba nikt nie ma żadnych wątpliwości. Natomiast kij, który dostałem ostatnio, H M sześćdziesiąt dwa X, to wędka, która zrobiła na mnie nieprawdopodobne wrażenie. No dawno żaden sprzęt tak bardzo mnie nie zaskoczył.
Blank tej wędki jest nieprawdopodobny, no idealnie, idealnie pracuje pod woblerem. Co więcej, jest to wędka, która mam wrażenie, że powoduje, że rzuty woblerem stają się jeszcze dłuższe. Natomiast no, odczuwanie pracy woblera, każdy kamyk, źdźbło trawy i tak dalej, no to to już jest poza jakąkolwiek kategorią. No, tak jak powiedziałem, ta wędka zrobiła na mnie nieprawdopodobnie ogromne wrażenie. Jestem niesamowicie zaskoczony. To jest, to jest de facto najlepsza wędka, jaką trzymałem kiedykolwiek w ręku.
Możecie mi wierzyć lub nie, ale trochę się na tym znam. Kiedyś pomagałem mojemu ojcu w jego sklepie wędkarskim. Przez moje ręce przeszła niejedna wędka. Nowy H M jest wędką szybką, ale doskonale trzyma zacięte ryby. Jest wędką, która będzie idealnym dopełnieniem boleniowych łowów na dużej czy średniej rzece.
Wielka woda na Wiśle jest nieobliczalna. Tam, gdzie jeszcze niedawno przejście było bardzo dobre, w tym momencie rzeka wyrzuciła drzewo. Pewnie nawet nie jedno. Jest! Ha. Dobra, jest ryba. Ale pięknie z warkocza przystrzelił. Chociaż nie, wiesz co, to, to jest całkiem ładna ryba. Wiesz co, nie, dam radę. Już taki. Haha. <laughs> Dzięki. No czasem tak jest.
Knockout.
Zazwyczaj to dłużej zajmuje. Super. Cieszę się strasznie. Wezmę tam, podejdę, bo tam mam szczypce do wyhaczania.
Ja... Pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło. Zaczepił się żyłkę. No i co ja mam z nim zrobić?
Chyba każdy słyszał o konsekwencjach, które miały miejsce w momencie, kiedy pewien Chińczyk zjadł nietoperza, tak więc ja bezapelacyjnie wypuściłem mój egzemplarz.
Takie miejskie łowy są bardzo ciekawe. Na pewno, na pewno są tutaj ryby. Dla mnie trochę za głośno, ale jeżeli ktoś nie ma czasu, to wyskoczyć nawet na godzinę czy dwie po pracy, albo tak jak w moim wypadku w trakcie pracy. Czemu nie?
Długo jak to nieme kino trwa. Nie proście nas, by wam do tańca grać. Już czas.